Getto żydowskie w Tarnobrzegu to nasza opowieść o cichych bohaterach historii, którzy ginęli z honorem.
Znajdujemy się w Tarnobrzegu, mieście, z którego pochodzimy. Ja, Filip Józwik i mój kolega z klasy Stanisław Wilczyński. W tle zobaczyć możecie zamek rodu Tarnowskich na Dzikowie, w pobliżu którego według źródeł około szesnastego wieku powstała pierwsza na tych terenach osada żydowska, a później gmina żydowska z synagogą i dwoma cmentarzami.
Przekazane przez nas informacje są o tyle ważne, że właśnie tutaj, na terenie tej pierwszej gminy w późniejszym czasie powstało tytułowe getto, ale to już dalsza historia. Pozwólcie, że ją wam opowiemy.
Jesteśmy na rynku miasta Tarnobrzega. To właśnie tutaj drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ówczesny burmistrz Antoni Runiewski z rozkazu Niemców zbiera ludność żydowską. Według relacji naocznych świadków tego wydarzenia ograbiono ją z wszelkich kosztowności i publicznie obnażono. Następnie brutalno zmuszono do opuszczenia miasta i skierowano nad rzekę San do sowieckiej strefy okupacyjnej.
Kazano im iść na rynek, kobietom, mężczyznom i dzieciom. Tu zbito ich w gromadę i zaczęto zabierać najcenniejsze rzeczy. Na stole piętrzyły się pieniądze. Jedną kobietę, jako bardzo bogatą, na środku rynku przy wszystkich rozebrano do naga i każdą część bielizny rzucali na stół. Tych, którzy się ukrywali, rozstrzeliwano.
Stoimy właśnie na terenie dawnego obozu pracy getta w Tarnobrzegu, gdzie wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niewielka część wyrzuconych z miasta Żydów powraca do Tarnobrzega, do pracy w niemieckiej firmie budowlanej Berman. Oprócz ludności wracającej do miasta samodzielnie, do miasta Niemcy przywożą zdolnych do pracy robotników żydowskich. Tak to wydarzenie wspomina jeden z mieszkańców miasta.
W owym czasie zauważyłem, że Niemcy zaczęli zwozić młodych Żydów zdolnych do pracy.
Lata tysiąc dziewięćset czterdziesty do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego przypadają na istnienie obozu pracy getta w Tarnobrzegu. Umieszczeni tu wcześniej wspomniani młodzi Żydzi za głodową pensję pracowali przy budowie dróg. Do pracy często chodzili pieszo, a świadkowie ich marszu opisują to w następujący sposób.
Mieszkając w Miechocinie, widziałam, jak szli pod eskortą Żydzi w kierunku na Dębę. Często przymuszeni śpiewali tą piosenkę. Marszałek Śmigły Rydz nie nauczył nas nic, a nasz Hitler Złoty nauczył nas roboty. Byli bardzo wynędzniali i wymizerowani, dlatego ten śpiew brzmiał jak podwójne szyderstwo.
Jesteśmy przy dawnej synagodze, dziś w bibliotece publicznej, czyli w tak zwanym sercu getta w Tarnobrzegu. Tu umieszczeni byli starcy, kobiety i dzieci. Cały teren obozu getta ogrodzono parkanem i drutem kolczastym, a społeczność żydowską kontrolowano i strzeżono. W relacji ówcześnie żyjących wyglądało to tak.
Tym dysponował Niemiec, nazwiska nie pamiętam, inwalida wojenny z pierwszej wojny światowej, bez palców, bił Żydów.
I tu warto przytoczyć kolejną relację naocznego świadka tamtych wydarzeń.
Na terenie obozu odbywały się egzekucje. Słyszało się jedynie, że Żydzi w obozie wymierali i nocą byli wywożeni.
Data dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przypada na początek likwidacji tarnobrzeskiego getta i właściwie koniec naszej smutnej opowieści. Posłuchajcie brutalnej relacji świadka tamtych wydarzeń.
Wozy pojechały na miejsce, gdzie znajdowało się miejskie szambo i gdzie czekała już stojąca nad wykopanymi dołami grupa niemieckich żandarmów. Lament Żydów narastał z każdą chwilą. Ukryci w krzakach jeżyn obserwowaliśmy, jak policjanci granatowi zrzucają Żydów z wozów niczym kawałki drewna i do leżących zaczynają strzelać. Po egzekucji kopnięciem zepchnięto trupy do przygotowanych dołów.
W getcie tarnobrzeskim nie wybuchło powstanie, bo zostało zlikwidowane przed jego rozpoczęciem. W analizowanych dokumentach nie odnaleźliśmy informacji o oporze Żydów przebywających w tarnobrzeskim getcie. Obrazy, jakie jawiły nam się przed oczami podczas lektury wspomnień świadków tamtych wydarzeń, to portrety biednych, wynędzniałych ludzi. Na potwierdzenie tych słów przytaczamy ostatni już fragment wypowiedzi świadka z tamtych lat.
Przy każdej sposobności prosili o pomoc, w szczególności o dostarczenie im chleba, a nawet prosili o skórkę chleba.
To ostatnie zdanie naocznego świadka historii niech będzie podsumowaniem naszej opowieści.
Tarnobrzescy Żydzi byli cichymi bohaterami historii, którzy ginęli z honorem, pogodzeni z tym, co przyniosły im okrutne czasy, w których przyszło im żyć. A ci, co cudem ocaleli, dzięki pomocy ówcześnie żyjących Tarnobrzeżan, służyli naszemu miastu przez wiele lat, jak wspaniała żydowska lekarka i działaczka społeczna Olga Blanka Lilien, przy której tablicy upamiętniającej właśnie stoimy. Ale to już temat na inną opowieść.